Szkoda by było kupować to od nowa i nosić. Jedziemy ze zbrojeniami. Starszy pan pocina za mną. Jedziemy na działkę.
No i jesteśmy na działce. Pojechałem przodem, żeby tu panu pokazać, którędy na tą działkę dojechać, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Gościu zdziwiony, że jestem sam do odbioru tego zbrojenia. No ja tradycyjnie nieprzygotowany, ale pomógł mi trochę, był w porządku. 69 lat, targa to od 20 mówi. Ale sam nie chciał zanieść. A niby taki dobry, a niby taki doświadczony. Nie, bez kitu, gdyby mi nie pomógł, ja tam dwa pierwsze próbowałem zanieść sam za ten mój foliowy tunel. No, tak jak teraz. Siedziałbym tam do tej pory. Zobaczcie, facet się ledwo rusza, a brał to pod pachę i szedł normalnie. I cyk, poukładane. O, samochód rozładowany, teraz trzeba to jeszcze tylko wyrypać za szklarnię i z bani. Fajnie się ogląda, co? Pyk, pyk, pyk i zrobione.
Mamy zbrojenie na ławy fundamentowe. Niestety koparkowy dalej zamula. Chyba to jest ciężkie. 427 kg albo 472. 3 zł za kilo. I stuwa transport. Zafajdana nie szklarnia, tylko tunel foliowy. Zafajdany mi tu przeszkadza, nie? Kurwa, wyrwę go. Tylko teraz jest błoto, a dzisiaj muszę lecieć do domu. Kurwa, jakąś muszę kamerę kupić. Pierdyknę ją tam u góry na drzewie, drabinę ściągnę, ja mam drabinę 11 metrów. Kurwa, nikt tam po to nie wejdzie. Drutem kolczastym drzewo obwiążę. Podłączę do prądu, wykopię fosę, rów taki i wpuszczę krokodyle, kurwa. Nie wiem, czym wy się tam zajmujecie. <laughs> Ja mam parę telefonów dziennie czasami i czasami niezłe aparaty dzwonią, tak jak facet przed chwilą. Historia całego życia. Zanim się coś zapytał, skąd, po co, gdzie i jak. Wiem, że to żadna kryjówka. Ale co mam zrobić? Nie mam gdzie tego schować.
Kurwa, kamuflażu nie powstydziłby się sam Johnny Rambo, kurwa. Teraz tylko wy wiecie, gdzie to jest. Jak to zniknie, to wiem, gdzie was szukać. Kurwa. Ten dziadek mnie zrobi w ciula, nie? Ten od koparki. I do auta, i do domu. Nara.